Hej, hej, jestem Carmela i witam Was w finale rozdania, w którym mogliście wygrać najnowszy dodatek do Planet Zoo, a przed Wami stronka, na której wylosujemy zwycięzcę. Postanowiłam, że chcę, żeby w tym rozdaniu zwycięzca został właśnie wybrany losowo e, i zaraz do tego przejdziemy, tylko na początku chciałabym Wam jeszcze powiedzieć, że jeżeli nie wygracie, to żebyście się nie martwili, bo jeszcze w tym tygodniu na moim kanale pojawi się kolejne rozdanie, tym razem Simsowe, także zachęcam Was do śledzenia mojego kanału i mojego Instagrama, żeby być na bieżąco, ale dobra, już nie będę przedłużać, bo pewnie czekacie w zniecierpliwieniu na wyniki, także zaraz wkleimy sobie tutaj dane, bo potrzebuję teraz link do mojego filmiku. I dwie osoby nie wzięły udziału, dwie osoby właśnie z komentujących, zaraz Wam powiem też dlaczego. I teraz tak, tutaj musimy wkleić te dwie osoby. Sebo nie wziął udziału, ponieważ nie posiada Planet Zoo, a E R Q nie wziął udziału, ponieważ nie spełnił właśnie wszystkich zasad, które były ustalone dla tego wyzwania, rozdania, nie wyzwania, <laughs> rozdania, tak jest. Dobra, zaciągamy sobie tutaj wszystkie komentarze, dziewięć osób wzięło udział i lecimy. Uwaga, uwaga. I zwycięzcą jest M R, gratulacje, kochana, gratulacje, tak. Mam nadzieję, że dodatek bardzo Ci się spodoba, że będzie Ci się fajnie grało i zaraz skontaktuję się z Tobą właśnie na Instagramie. Wszystkim, którzy wzięli udział w rozdaniu, serdecznie dziękuję i zachęcam Was właśnie do śledzenia, e, mojego kanału, ponieważ raz na jakiś czas będą pojawiać się właśnie konkursy, rozdania i będziecie mieli okazję wygrać różne fajne rzeczy. Dzięki za oglądanie, no i cześć!